Cześć i witam was widzowie w kolejnym odcinku z gry Survivalcraft 2. Dzisiaj mamy odcinek bowiem szósty. No i lecimy do oglądania. Dobra. Mamy noc, więc póki co pójdziemy sobie spać. Mamy myszkę inną, która jest cichsza, bardziej cicha niż tamta, bo tamta brzmia tak. A to tak. A to tak o. No więc o wiele ciszsza jest. O dobra, mamy dzień. Teraz tak, tu mamy byczki, a tutaj mamy, co mamy wilków? A mamy tylko 4 wilki. Więc niedużo. Ja bym tutaj wprowadził swojego konia, żeby już, żeby mógł sobie żyć tutaj. Mam nadzieję, że tu go wilki nie dopadną. Oby tylko tak nie było, bo inaczej będzie lipa. Zrobimy na dwie kratki. Zobaczymy. A gdzie ja mam? Zostawiłem murki? Tu mam 14, ale to... Ja chyba miałem więcej tych murków. I się znaje. Cyk, cyk. Dobra. I tutaj sobie konika damy. Zniszczymy sobie górę. Siadniemy sobie na konika i... Konik jest. Mam nadzieję, że kuku nie zrobią konikowi mojemu, bo inaczej będzie ogromna lipa. Szkoda, że pada deszcz. Tutaj mamy krówkę i 3 byki aż. Zaatakować nie będzie. Jakby był jedna krówka, jeden byk, to bym się skusił, ale 3 byki to już jest za dużo. Podejrzewam, że trochę byków może mi zrobić kuku. W ostatnim odcinku byliśmy w tamtym kierunku. Zaraz wam pokażę. Obejdziemy sobie tutaj dom. Byłem w tamtym kierunku. Tam miała być rzeka, nie byłem w tamtym. Więc spróbujemy zwiedzić tamten kierunek. Po prostu tam zwiedzimy. Siadamy na konika. I popata... I ja nie wiem, jak to powiedzieć. I sobie po prostu nie polecimy. Pobiegniemy? No nie, bo to chyba się nie liczy jako pobiegniemy, bo ja to tylko, no, lecimy po prostu. Konikiem tamtą stronę, tam jest biom zimowy, ale to jest jakiś tam inny. Ale już widzę problem.
Oj, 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 będzie problem. Dobra. To timelapsik, widzowie. Zanim ja tam dojdę, to chwilę minie. Dobra, widzowie. Jestem z powrotem. Zaatakował mojego niestety konika niedźwiedź. Nie wiem dlaczego. I teraz tak, tu zatrzymujemy się, bo tutaj jest, jak widać, tam jest góra wielka. Tu mamy las, więc mamy mały biom zimowy. Z jednej strony dobrze, bo ja nie lubię dużego biomu zimowego jak jest, bo tam jest trzeba bardzo, ale to bardzo trzeba dbać o ciepło jakby. Wiecie, o co chodzi. Oczywiście znowu ścięło. Sorry, że tak ścina tego Survivalcrafta, ale no nie wiem, co się dzieje. To nie ode mnie zależy. Nie wiem, jak to naprawić, jak ktoś może wie, to mi powiedzcie. No i tak, mamy duży, tak powiązany teren zimowy z zwykłym terenem. I tam mamy teren zimowy, no i mamy las, więc tam raczej nic nie będzie. Sobie tak biegamy i sobie z wami rozmawiam. Tam raczej na pewno nic nie będzie. Oj, dobra, czekajcie. Pójdziemy konikiem. I biegniemy patatajnie. Tam nic nie będzie, więc szkoda mi tam iść nawet. Czy tutaj jakby my może chwilę zrobili timelapsika, to bym sobie drewna pozbierał. Więc zróbmy, będzie timelapsik. Miał, widzowie, być timelapsik na takiej dłuższy, bo chciałem więcej drewna pozbierać, ale oczywiście mi siekiera pękła. A ja rękami nie mam zamiaru tego robić. Ja przy sobie, wiecie, tego kopru. Więc no nic na to nie poradzę. Dobra. Lecimy sobie dalej. Wracamy do bazy. To jest ładny konik biały. Biały, ładny koń tu jest. Mi się podoba. Oni niedźwiada od niedźwiadka z daleka. Oj, sorry. Panie do wody? Ja to dobrze, pasuje, żebym do wody nie wpadał. Nie mogę wpaść do tej dziury, bo jak tu muszę tą dziurę przesunąć. Ta dziura to nie jest dobry pomysł.
Może, że pozbędziemy się nich. Nie, czekajcie. Pod shiftem jest kucanie, a ja tego jeszcze nawet... Jeszcze tego nie odkryłem, fajnie. Oj, się noc zrobi, więc... Dobra. Niszczą mi ten set trochę, szkoda mi go, bo... W miarę on jest dobry. Chodzi po prostu o to, że mnie chroni przed atakami z tych zwierzątek. Tych niemiłych dla mnie zwierzątek. No to tak, cośmy podróżowali, zobaczyliśmy trochę terenu, zabiliśmy w kilka wilków. I też przetestowałbym jeszcze tego buga na to patrzenie, gdzie może być dana kopalnia. Przez to musimy zmienić ekran. I tutaj. Jak widać, tutaj mamy kopalnię niedaleko. Tu też mamy, ale... Kurde, jakbym bardziej tam wleźć. Bym gdzieś na tym poziomie zaczął się kopać. No to... Nie czekajcie. Źle zrobiłem. W lewo. W lewo. Tam bym musiał gdzieś się zacząć kopać, więc... Timelapsik, bo długo będę się kopał. Widzowie, dokopałem się do kopalni, przyszłem sobie na górę skraftować itemy. I co mi pisze? Pisze mi, że muszę posiadać level drugi, żeby móc kraftować rzeczy z kopra. Więc dzisiaj będzie odcinek o nazwie masowe wybijanie na przykład, bo no niestety Nie zrobię nowych itemów, bo w tamtym odcinku, w odcinku piątym, jak się nie mylę, umarłem w głupi sposób, naprawdę głupi sposób. I przez to, no niestety... Ile tam jest jedzenia? Ciekawe, ile tam byków leciało. Oj. 8 żarcia, 5 skóry. No, w głupi, ale to naprawdę strasznie głupi sposób umarłem. I teraz muszę... Może tak, ja powinienem mówić, ale no niestety muszę dzisiaj zrobić masowe wybijanie. Po prostu muszę wybić wszystko, co się rusza. I tyle, no. Bo nie mogę zrobić rzeczy. Zrobię sobie jeszcze jedną pałkę i spróbujemy pójść na to wybijanie. Konik tutaj stoi sobie, mam nadzieję. Tak, konik sobie żyje. Wsiadamy na konia i lecimy na masowe to wybijanie. Na masowe wybijanie. On teraz nie lubi. Lecimy, trzeba wybijać wszystko, co się rusza. Tylko że go już nie dogonię. Ale mamy prosiaka. Aha, dragona nie trafiłem, co nie. Nie no, czego to mis? Nie powinienem tego mis. Potrzebuję ogrom expa, nie? Ogrom. Więc muszę wybić wszystko, co się da. Co ten koń robi? Nie uciekaj. Konik. Stań tu i tu stój po prostu. Musimy wybić wszystko. Patrz, jak mi łatwo poszło, ty. Oj, krówka jest.
No i ja wiem, niedźwiedziem czy dam radę. Chyba nie dam z nim rady. Ło! Oj! Nie wiedziałem, że dam radę. A dlaczego on mnie zaatakował? Przecież ja mu nic nie zrobiłem, a ten mnie zaczął atakować. Tu darmowy exp leży. Gdzie jest koń? Gdzie ja zostawiłem konia? Aż tam go zostawiłem. Bo tam atakują się i tam jest darmowy exp. I można powiedzieć, że przyłączyłbym się do imprezy tego expa, bo no trzeba nam exp, bo bez tego expa no nie zrobię podstawowych rzeczy. On nie odejdzie bez jego zdobyć, ale co bym powiedział na to, jakby zmarł. Właśnie. Dwa mięsa tylko? Mało dał. Gdzie tego konia znowu zostawiłem? Ludzie! Ja się zawsze tego konia dzisiaj pozbędę. Gdzie jest konik? Gdzie ja zostawiłem patataja? No, gdzie on jest? Ludzie. Dobra. Dobra, jestem. Udało mi się znaleźć konia. Myślałem, że... No, myślałem, że już my stracili konika na zawsze. A udało nam się znaleźć konika. Więc mnie bardzo to cieszy. Idziemy. Zasiadujemy do domu. No, dużo my nie zrobiliśmy dziś, ale no... O, coś tam, coś tam. Coś ta dziura. Nie! Nie! Nie, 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 nie uciekaj. Nie, nie idziesz nigdzie, kolego. Chodzisz tu do zagrody i zostajesz w zagrodzie.
No niestety. Nie jest najlepiej. Mogło być lepiej, a nie jest najlepiej. No powinno być lepiej. A nie jest. Jedynie co to my no zdobyli dużo skóry na przykład. I ogromna ilość mięsa, ogromna ilość żarcia jest. A nie miałem tego jeść, dobra, mniejsza. To tu. No. Dobra, widzowie. Ale jakie można mieć oddalenie? Nawet tego nie widziałem. Dobra, widzowie. To no. Dziękuję wam, albo nie. O, teraz. Dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawcie łapę w górę i suba. Widzimy się do następnego. Narka.